Szanowni Państwo, w imieniu Pana Burmistrza chciałabym przedstawić stan finansów publicznych gminy Gryfino na koniec dwa tysiące czternastego roku. Stan środków na rachunku bankowym, dostali Państwo zestawienia, więc łatwiej jest to zobaczyć, wynosił dwa miliony sześćset pięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych przecinek siedemdziesiąt groszy. Niemniej, nie, niemniej powinno zostać na rachunku bankowym sześć milionów sześćset sześćdziesiąt trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt siedem złotych i szesnaście groszy. A to dlatego, że środki z tytułu nierozliczonej opłaty środowiskowej wynosiły trzy miliony sto cztery tysiące czterysta dwadzieścia jeden złotych. Subwencja, która wpływa w miesiącu grudniu, a dotyczy stycznia dwa tysiące piętnastego roku milion czterysta siedemdziesiąt cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć złotych. Środki z opłaty komunalnej, które zostały na rachunku bankowym milion sto osiemdziesiąt pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery złote i dziewięć groszy. Środki z tytułu opłat za sprzedaż alkoholu siedemset dwadzieścia tysięcy sześćset siedemnaście złotych i osiemdziesiąt jeden groszy i środki do rozliczenia, to jest głównie, to są środki z dotacji, które otrzymane zostały w dwa tysiące czternastym roku, natomiast do rozliczenia i do zwrotu w dwa tysiące piętnastym sto siedemdziesiąt osiem tysięcy, <clears throat> przepraszam, pięćset siedemdziesiąt dziewięć i dwadzieścia sześć groszy. Wynika z tego, że mieliśmy na koniec roku deficyt środków na rachunku bankowym w wysokości czterech milionów dziesięć tysięcy siedmiuset sześćdziesięciu sześciu złotych i czterdziestu sześciu groszy. Tak wyglądała sytuacja na koniec czternastego roku. A teraz pokażę Państwu, jak wyglądała na, te, na koniec dwa tysiące piętnastego. No więc stan środków na rachunku bankowym na koniec roku wynosił osiem milionów dziewięćdziesiąt tysięcy trzysta osiemdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt osiem groszy, a powinno zostać na rachunku bankowym trzy miliony siedemset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset cztery i pięćdziesiąt pięć groszy. Tak jak poprzednio dotyczy to środków z nierozliczonej opłaty środowiskowej, subwencji, środków z opłaty komunalnej, środków z, z opłat za sprzedaż alkoholu oraz środków z rozliczenia dotacji, która została przekazana do końca stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Z tego wynika, że nadwyżka środków na rachunku bankowym wynosiła cztery miliony dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt dwa złote i trzynaście groszy. Dziękuję bardzo.